Lotnisko Olsztyn-Mazury otrzyma prawie trzydzieści milionów złotych. Pieniądze te zapisano w budżecie województwa, który został zatwierdzony przez radnych na wczorajszej sesji sejmiku. pięć milionów złotych zostanie przeznaczonych na spłatę obligacji, które wyemitowano na pokrycie wkładu własnego przy budowie lotniska. Planowane są także inwestycje za ponad siedem milionów złotych.
Lotnisko dobrze zafunkcjonowało w sferze ilości pasażerów przylatujących, odlatujących. To też jest zainteresowanie tanimi liniami lotniczymi, ale one chcą odpowiednich wymogów związanych z infrastrukturą.
Na lotnisku planowana jest rozbudowa płyty postojowej, poprawa dróg kołowania, drogi szybkiego zjazdu, wybudowanie parkingu na sto miejsc i masztu telefonii komórkowej.
Z rozporządzenia Unii Europejskiej wynika, że do końca dwa tysiące siedemnastego roku powinniśmy przeprowadzić certyfikację lotniska. Zresztą wszystkie lotniska, które obsługują ponad dziesięć tysięcy pasażerów, muszą to zrobić. A to wymaga drobnych doinwestowania, praktycznie wykonania drobnych jeszcze elementów na, w obrębie lotniska.
Marszałek Gustaw Marek Brzezin i prezes Leszek Krawczyk podkreślają, że szczególnie ważne jest powiększenie miejsca dla samolotów i usprawnienie obsługi.
Ryanair czy, czy Wizz Air to są samoloty około dwustoosobowe, więc ich manewrowość i, i, i potrzeba po prostu tutaj szybkiego startu z powrotem wymaga też przestrzeni. I jest uwarunkowane to utrzymaniem współpracy właśnie z tymi liniami.
Mamy taką sytuację już od marca, gdzie w tych samych dniach i o tych samych godzinach będą lądowały, lądowały dwa duże samoloty, jeden Ryana, drugi Wizz Aira i oba do Londynu. No więc pokrywają nam się jakby nasze potrzeby, no bo musimy zdublować y, sprzęt, musimy też i podwoić dostawy tych, tych samolotów y, y, zespoły pracowników.
Na pokrycie kosztów funkcjonowania portu lotniczego w przyszłym roku przeznaczono prawie siedemnaście milionów złotych.
Stowarzyszenie Jutrzenka z Pasłęka otrzymało nagrodę starosty elbląskiego. Została ona przyznana w kategorii Wolontariusz Roku.
My się bardzo cieszymy, ponieważ jest, jesteśmy na rynku piętnaście lat, a jest to pierwsza nagroda finansowa. Zawsze byliśmy doceniani, ale tylko wyróżnienia, nagrody, ale tylko na papierku.
Oni dobrowolnie, nieodpłatnie świadczą coś dobrego dla drugiego człowieka i dla naszego społeczeństwa w powiecie elbląskim.
Nagrodę w tej kategorii przyznano po raz pierwszy.
To jest nowość dla nas.
Inicjatywa jednego z radnych. My wręczamy nagrody w dziedzinie kultury, sportu, turystyki. Podczas dożynek wiele również nagród dla rolników i w, w zasadzie wydawało nam się, wydawało nam się, że te elementy są konsumowane przez nagrodę w dziedzinie kultury, że można to w jakimś zakresie włączyć w temat kultury. Natomiast radni uparcie twierdzili, że nie, że trzeba to wyodrębnić, wyróżnić.
Jak podkreśla prezes stowarzyszenia, nagroda pomoże w realizacji dalszych planów, czyli pomocy najuboższym oraz przygotowaniu emblematów z logo stowarzyszenia.
My nie mamy swoich koszulek, my nie mamy swoich emblematów, ponieważ nam zawsze było szkoda pieniędzy, a pieniądze zdobywamy od naszych nawet i podopiecznych, i naszych członków. No więc niestety jesteśmy nieoznakowanym stowarzyszeniem, ale w tej chwili myślimy, że może właśnie nam ta nagroda pozwoli, że będzie, będziemy widoczni bardziej, będziemy jakieś miały czy koszulki, czy coś, a resztę na pewno na żywność.
Stowarzyszenie pomaga rodzinom biednym, potrzebującym oraz chorym. Kupuje im żywność. Mieszkańcom Pasłęka rozdaje również chleb.
Ludzie tak się nie obnoszą z tą biedą, ale na przykład jest bardzo dużo w tej chwili osób, które zostają samotne. Jedna osoba odchodzi, mąż na przykład odchodzi, żona zostaje sama. Ona ma najczęściej siedemset osiemset złotych. Wiadomo, opłacić leki, opłacić mieszkanie i jej zostaje sto, sto pięćdziesiąt albo i nie. Takie osoby w tej chwili właśnie do nas się zaczęły coraz więcej zgłaszać. Osoby samotne, potrzebujące po prostu pomocy, nie tylko fizycznej, tylko właśnie takiej i wspierającej i, i no mówię, no zwykłego chleba, chociaż to jest, każdy nam się dziwi, że nasze stowarzyszenie rozdaje chleb. No niestety, ludziom brakuje chleba. Dostaną chleb, pieniądze zostają na coś innego, już mogą coś kupić do chleba.
Pomocą objętych jest blisko sto czterdzieści osób.
Impulsem do zorganizowania akcji Komendy Miejskiej Policji w Elblągu i Fundacji D K M S była nagła choroba kolegi jednego z elbląskich policjantów. Za zgodą przełożonych sierżant sztabowy Piotr Kiełek zorganizował zbiórkę potencjalnych dawców szpiku kostnego. Akcja przeprowadzona została w czerwcu i zbiegła się z informacją o chorej na białaczkę Biance. Rodzice dwulatki pomogli w rozpropagowaniu całej akcji. Jej przebieg zaskoczył samego pomysłodawcę.
W ciągu jednego dnia do naszej komendy stawiło się ponad dziewięćdziesiąt osób, które się prawidłowo zarejestrowały. Z tego zostało, na dzień dzisiejszy wiemy, że jedna osoba została dawcą szpiku kostnego dla rocznej Hiszpanki.
W Polsce co godzinę jedna osoba dowiaduje się, że ma białaczkę. Przeszczep jest często jedyną szansą na stuprocentową wygraną z chorobą.
Kolega znalazł dawcę szpiku kostnego, jest już po, po przeszczepie.
Aczkolwiek leczenie jest długotrwałe i cały czas jest w toku, ale wygrał los na loterii, bo w inny sposób nie można tej choroby zwalczyć, jak znaleźć swojego genetycznego bliźniaka.
Dawcą teoretycznie może zostać każdy z nas. Wystarczy mieścić się w przedziale wiekowym od osiemnastu do pięćdziesięciu pięciu lat, być zdrowym i nie cierpieć na przykład na otyłość. W każdym mieście organizowane są akcje rejestracji potencjalnych dawców szpiku kostnego. Wystarczy wypełnić formularz zgłoszeniowy i oddać wymaz pobrany z jamy ustnej.
Ten mężczyzna znalazł swojego dawcę, co prawda nie wśród tutaj tych osób, które zgłosiły się w komendzie, ale z dobrych informacji to właśnie podczas tej akcji został znaleziony dawca szpiku dla innej osoby i to nas, i to nas w szczególności cieszy, dlatego że przyczyniła się ta akcja do tego, że komuś mogło to uratować życie.
Zarejestruj się już dziś na stronie d k m s kropka p l i zostań potencjalnym dawcą szpiku kostnego. Jak widać na przykładzie elbląskiego dawcy i małej Hiszpanki, w tym przypadku nie istnieją żadne granice. Może to właśnie twój bliźniak genetyczny potrzebuje pomocy.
trzynastego grudnia minionego roku w Ostródzie miał miejsce napad rabunkowy na znajdujący się w Białych Koszarach sklep sieci Żabka. Do sklepu tuż przed jego zamknięciem wtargnęła dwójka zamaskowanych mężczyzn. Podczas gdy jeden z nich pilnował drzwi wejściowych, drugi, grożąc sprzedawczyni atrapą pistoletu, żądał pieniędzy z kasy. Zajmujący się sprawą funkcjonariusze z Komendy Powiatowej Policji w Ostródzie nadal poszukują sprawców.
Praca policjantów nadal trwa. Policjanci na początku pracowali dwutorowo, to znaczy się, że na początku przeczesywali teren za, za sprawcami, natomiast drudzy policjanci na miejscu zdarzenia zabezpieczali wszystkie ślady, zabezpieczyli też monitoring.
A także użyto policyjnego psa tropiącego oraz, jak do tej pory, przesłuchano w sprawie kilkunastu świadków. Policja upubliczniła także zabezpieczone nagranie ze sklepowego monitoringu.
Monitoring w, w ostatnim okresie też został przekazany do publicznej wiadomości, a to wszystko po to, żeby zatrzymać sprawców tego zdarzenia.
Wraz z upublicznieniem monitoringu policja zwraca się do mieszkańców z apelem, prosząc o wszelkie informacje, które mogą pomóc w zatrzymaniu sprawców napadu.
Za popełnione przestępstwo grozi im kara do dwunastu lat pozbawienia wolności. Nam jako policjantom zależy, żeby ci sprawcy zostali zatrzymani i odpowiedzieli za przestępstwo, które popełnili. I, i dlatego my tu zwracamy się do osób, e, które ewentualnie rozpoznałyby tego sprawcę, tych sprawców, żeby zgłosiły taką informację e, na policję.
Komenda prosi o zgłaszanie wszelkich faktów dotyczących napadu do funkcjonariusza prowadzącego sprawę pod numerem telefonu sześćset sześć osiemset trzydzieści dziewięć zero dwadzieścia dwa lub osiemdziesiąt dziewięć sześćset czterdzieści dwa siedemdziesiąt dwa zero zero, a także pod numerami alarmowymi dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem i sto dwanaście.
W Komendzie Powiatowej Policji w Ostródzie, jak do tej pory, śpiewali tylko ci, którzy coś przeskrobali w składanych zeznaniach. Od niedawna jednak śpiewać zaczynają również policjanci i to chóralnie.
Świąteczne kolędowanie przez policjantów to sama inicjatywa powstała podczas luźnej rozmowy i ta inicjatywa tak jakby nabierała takiego rozpędu, rozmachu. Kolejne rozmowy przyniosły pozytywny rezultat.
I policyjny chór zaczął nabierać profesjonalnego kształtu. Do składu zaczęli dołączać kolejni funkcjonariusze i to z całego garnizonu warmińsko-mazurskiego. Chór zaczął także ćwiczenia pod fachową batutą.
To został już skomponowane z policjantów, którzy pochodzą z różnych jednostek garnizonu warmińsko-mazurskiego. Jest to Węgorzewo, jest to Giżycko, jest to, są to policjanci z Nidzicy, z Ostródy, z Morąga. Też mamy policjantów ze Szczytna, mamy z Komendy Miejskiej Policji w Olsztynie. Także tutaj, jeżeli chodzi o układ, mamy przećwiczony, prowadzi nas pani Joanna Jaskółowska, pod jej dyrekcją tutaj policjanci ćwiczą i też będą występowali pod jej dyrekcją.
Na tą chwilę planowane są dwa występy policyjnego chóru, w trakcie których funkcjonariusze zaprezentują swoje wykonanie najpiękniejszych polskich kolęd. Obydwa koncerty odbędą się w kościele pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny w Ostródzie.
Pierwszy koncert odbędzie się piątego stycznia o godzinie jedenastej, to dla uczniów szkół gimnazjalnych tutaj z terenu Ostródy. Natomiast główny koncert odbędzie się ósmego stycznia w kościele Najświętszej Marii Panny w Ostródzie o godzinie siedemnastej.
Wszystkich Ostródzian serdecznie zapraszamy na obydwa występy niebieskiego chóru. Niebieskiego tym razem dosłownie.
Trener piłki siatkowej i honorowy obywatel Olsztyna. Dla środowiska siatkarskiego był jedną z ikon tego sportu. Ośrodek Sportu i Rekreacji w Olsztynie po raz szósty zorganizował siatkarski memoriał imienia Mieczysława Doroszuka. Ważył słowa, był bardzo rozsądny. Tak mówią o nim ci, którzy go znali.
Zawsze ciepłym, wyważone słowa miał, bardzo niesamowicie kulturalnym był. U pana Doroszuka nie można było nigdy usłyszeć przekleństwa, to było nie, nie, coś niedopuszczalnego. Ważył słowa, był bardzo rozsądny, pomagał ludziom bezinteresownie, bo nigdy nie był zaangażowany jakoś, nie interesował, nie, był zaangażowany, ale nigdy go nie interesowały sprawy materialne.
Trenera wspominali także siatkarze. Wieloletni zawodnik A Z S-u Olsztyn Maciej Dobrowolski podkreśla, że czasy, w których zaczynał przygodę z siatkówką, oznaczały przede wszystkim szacunek do trenera. Szacunek, który Mieczysław Doroszuk potrafił zdobyć wśród młodych zawodników.
To były inne czasy, to były, to były takie sale, jak mamy tutaj malutkie, to były stare piłki, stary system liczenia, stara siatkówka.
Miał to coś, tak? To, tą charyzmę, miał dar taki, że jak przekazywał wiedzę, to wszyscy ją chłonęli, wszyscy słuchali przede wszystkim. To było, mówię, inna siatkówka, ale inne czasy. Nie było kopania piłek, nie było braku szacunku do trenera, nie było takich rzeczy, którymi się dzisiaj gdzieś tam można czasem spotkać. Tylko jak trener powiedział, to wszyscy stali na baczność i słuchali. I to, to był pan trener i, i koniec.
Do Olsztyna przyjechały jedne z najlepszych młodzieżowych drużyn siatkówki. W turnieju wzięły udział zespoły M K S U M D K Warszawa, Resovii Rzeszów oraz Wifamy Łódź. Stawkę uzupełniły dwa miejscowe zespoły A Z S Olsztyn i U K S Tempo dwadzieścia pięć. Wiceprezes Polskiego Związku Piłki Siatkowej Paweł Papke przekonuje, że memoriał to nie tylko dobry sposób na uczczenie pamięci świetnego trenera.
To jest bardzo ważne uzupełnienie, czy ta rywalizacja już sportowa, bezpośrednio uzupełnienie samego treningu, samego przygotowania i fizycznego, i taktycznego, które odbywa się na, na treningach. To oczywiście ta rywalizacja już między, między zespołami jest tym, tym sednem całej tej, tej sportu, jakim jest piłka siatkowa.
Jakie czynniki decydują o tym, kto ostatecznie sięga po najwyższe trofea w piłce siatkowej?
Wzajemne relacje, akceptacja własnych słabości i własnych ułomności charakteru, które każdego z nas no, nie omijają. Jest to normalne, ludzkie. I potrafienie zbudować tej relacji w trudnych momentach, w ciężkim treningu, w ciężkim pojedynku, w, w momentach, które balansują między zwycięstwem a, a porażką. To właśnie wtedy poznaje się ten charakter drużyny, ten, ten team spirit, to, to coś, co powoduje, że dana drużyna potrafi wygrać Mistrzostwo Polski, a niektóra niestety odpada gdzieś tam w kwalifikacjach.
Zawodnicy nie mieli łatwego zadania. Poświąteczny okres to trudny czas do mobilizacji. Jednak obsada turnieju zdecydowała o tym, że młodzi siatkarze nie traktowali memoriału jak zwykłego treningu.
No zdecydowanie jest to ciężkie e, zadanie. Na przykład my trenowaliśmy już w drugi dzień świąt. Wiadomo, to jest czas, który powinniśmy spędzać z rodziną, no ale są pewne priorytety i no, żeby przyjechać i zagrać z najlepszymi drużynami, wymaga to pewnych poświęceń. A bez wątpienia na tym turnieju e, jest sama czołówka Polski. Ale no, przyjechaliśmy tu, żeby się sprawdzić, żeby coś z tego turnieju wynieść, a nie tylko sobie pograć. I zdecydowanie jesteśmy zmobilizowani i będziemy się starali, mamy wytyczone cele i będziemy się stara- starali je realizować.
Turniej rozgrywany w Olsztynie ma już swoją renomę. Wielu zawodników, którzy brali w nim udział w przeszłości, dziś gra w pierwszoligowych zespołach. Inicjatorem memoriału imienia Mieczysława Doroszuka był inny utalentowany olsztyński trener, Czesław Kolpy.
Pod koniec minionego roku odbyła się trzydziesta sesja Rady Miasta Ostróda. W jej trakcie przede wszystkim przedstawiono i uchwalono budżet samorządu na dwa tysiące siedemnasty rok.
Nasz budżet zamknął się kwotą po stronie dochodów i wydatków około sto dwadzieścia osiem milionów. Z czego to wynika? Wynikało z różnych, głównie z wprowadzenia Programu Rodzina pięćset plus, na którą otrzymaliśmy kwotę czternaście milionów i wydatkowaliśmy ją prawie w takiej wysokości. Dodatkowo też otrzymaliśmy jeszcze środki z rozliczenia inwestycji przeprowadzonych w latach z tego rozdania dwa siedem dwa trzynaście i generalnie stąd te wysokie dochody budżetu w roku dwa tysiące szesnastym, natomiast w dwa tysiące siedemnastym zaplanowano, czy planujemy dochody w wysokości stu dziewiętnastu milionów złotych, w tym dochody bieżące sto piętnaście oraz dochody majątkowe cztery miliony. Zaplanowane wydatki budżetu w kwocie sto osiemnaście milionów, w tym wydatki bieżące sto dziewięć oraz wydatki majątkowe dziewięć milionów czterysta tysięcy złotych.
Burmistrz Ostródy w trakcie swojego wystąpienia przedstawił także planowane lub już będące w trakcie realizacji inwestycje, które wpisują się w wieloletnią prognozę finansową miasta do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego.
To dokumentacja techniczna przebudowa ulicy Drwęckiej wraz z budową wiaduktu nad układem komunikacyjno-drogowym. Na razie to są na projekt dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych. Zakup nieruchomości gruntowej, tu chodzi o autodrom, gdzie w styczniu prawdopodobnie już podpiszemy akt notarialny. sześćset sześć tysięcy złotych, z tego wartość tego zakupu to, jest, to są trzy miliony złotych rozłożone na pięć równych rat. Pierwsza podczas sporządzenia aktu notarialnego, pozostałe cztery w rocznych ratach. Budowa budynku komunalnego przy ulicy Gizewiusza dziewięćset tysięcy złotych, modernizacja budynku Urzędu Miejskiego w Ostródzie siedemset pięćdziesiąt dziewięć. Nareszcie się doczekamy, że i nasz budynek będzie ładny. Dorównamy do wspólnot, bo należało się już temu pięknemu budynkowi właśnie taka renowacja i odnowienie. Term, projekt termomodernizacji szkoły podstawowej numer sześć, dwadzieścia pięć tysięcy złotych, zagospodarowanie terenów zie-, zieleni z uwzględnieniem aspektów przyrodniczych, klimatycznych w mieście Ostróda, milion siedemset tysięcy złotych, modernizacja kompleksu lekkoatletycznego przy ulicy Wyszyńskiego w Ostródzie, budynek zaplecza socjalnego milion trzysta, modernizacja kompleksu lekkoatletycznego przy ulicy Wyszyńskiego w Ostródzie, wariant czterystumetrowy, certyfikowany, półtora miliona złotych.
Liczne inwestycje przy jednoczesnym niepowiększaniu zadłużenia miasta niosą ze sobą konieczność cięć w różnych działach, zmniejszając na przykład aż o jedną trzecią dotychczasowe finansowanie sektora sportowego i kulturalnego. W trakcie dyskusji nad przyszłorocznym budżetem radny Cezary Wawrzyński w imieniu klubu Nowoczesna Ostróda złożył propozycję zmiany w projekcie zakładającą przeniesienie części wolnych funduszy na rzecz wydzierżawienia od syndyka zamkniętego basenu i ponownego go uruchomienia dla Ostródzian.
W imieniu klubu zgłaszam poprawkę do budżetu, wniosek.
Sprawa hasłowo dotyczy basenu, opiewa na kwotę dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Wniosek jest skonstruowany tak, że nie zakłóca w ogóle struktury budżetu, nie wywraca go. Pozwala na zrealizowanie tego wszystkiego, o czym pan mówił burmistrz przed chwilą. Syndyk, to, to nie wiem, czy wszyscy państwo wiecie, zaproponował oprócz tego, że sprzedaż, zaproponował również miastu wydzierżawienie tego obiektu. Nasz wniosek dotyczy dzierżawy. Jeśli ktoś chce budować w przyszłości, to, to może, nic nie stoi na przeszkodzie, natomiast dzięki takiemu rozwiązaniu sprawimy, że mieszkańcy nadal i ta bardzo ważna usługa będzie realizowana i mieszkańcy będą z tego korzystać. Propozycja pana syndyka na piśmie, na piśmie jest taka, że on proponuje za pięć tysięcy złotych netto, czyli sześć tysięcy sto trzydzieści pięć brutto miesięcznie. Oczywiście są potrzebne jakieś remonty, bo nieraz tutaj ktoś podnosił ten temat. W związku z tym propozycja nasza idzie w tym kierunku, żeby no, przeznaczyć siedemdziesiąt trzy tysiące osiemset złotych na dzierżawę, czyli dwanaście miesięcy razy te pięć tysięcy złotych netto. No i pozostałą różnicę między dwieście pięćdziesiąt tysięcy a siedemdziesiąt trzy osiemset przeznaczyć na usługi remontowe.
Propozycja klubu radnych Nowoczesna Ostróda nie została przyjęta zdecydowaną przewagą głosów koalicji. Tak samo było w przypadku innych propozycji Nowoczesnej Ostródy, na przykład tej dotyczącej rozpoczęcia remontu niszczejącego pomostu na Jeziorze Drwęckim.
Nasz klub i ja osobiście wielkość sprawy mierzymy poparciem mieszkańców, poparciem społeczności wobec bezczynności ze strony i bezczynności urzędu wobec tak zwanego pomostu sędziowskiego. Wnoszę o takie przesunięcie pomiędzy rozdziałami, działami w budżecie, aby wygospodarować tym samym kwotę.
Już mówię, że nie, tego nie, też ten wniosek odrzucam.
Ale pozwoli pan, że sformułuję go do końca. Zdjąć kwotę dwóch i pół tysiąca złotych i przeznaczyć ją na utworzenie w dziale kultury fizycznej zakup usług obejmujących wykonanie ekspertyz i analiz opinii i wydzielić ten, i zapewnić w tym momencie kwotę dwóch i pół tysiąca złotych celem wykonania ekspertyzy pomostu sędziowskiego, którego, której to opinii oczekiwaliśmy od pana i obiecywał ją pan, że jest w trakcie. Dyrektor Czerkaski w rozmowie ze mną był zaskoczony sprawą, że, że opinii, na ten temat ekspertyzy nic nie wie. Pani Agnieszka, naczelnik Wydziału Gospodarki Komunalnej, o sprawie nic nie wie.
Zarówno sprawa ponownego otwarcia basenu, jak i remontu pomostu, choć odbiły się licznym poparciem ostródzkiej społeczności, nie przełożyły się na głosy radnych.